Psalm 146, przekład z hebrajskiego Agnieszka Syska. Alleluja, chwalę Pana, duszą, ciałem Jego. Żyję, chwalę, chwalę śpiewem Jego. Zbawi Pan, nadzieją, w nikim jej poza Nim, w nikim Jego poza nią. Prochu rozsypany, jeśli duszą byłeś, jeśli ciałem byłeś, stań duszą, ciałem Jego. Gdzie Ty, tam one, nadzieje Twoje, prochu, gdzie one, tam Ty. Chwalę Boga Jakuba, dom Jego szczęściem, Boga Jakuba. Godny wiary, stworzył niebo z ziemią, bezmiar niebieski, ocean, morze, jezioro, bezmiar niebieski, pełny ładu, Stworzyciel bezmierny, bezczas, miara bez miary, Stworzyciel bezczasowy, sprawiedliwy imię Jego, chlebem głodnych sprawiedliwości, uwolniony Jego, sprawiedliwy. Kto nie widzi, on oczami Jego. Kto pochylony, on podniesioną głową.